Siemano wszystkim, słuchajcie, chcieliście, żebym nagrał fajny, taki luźny materiał na temat tego, y, czy moje aktualne treningi mają jakikolwiek sens, czyli takie chore objętości, które wykonuję. Plus chciałbym też nagrać y, zestawienie treningów freestyle z treningami bazy, czyli połączymy sobie ten filmik z takim zestawieniem właśnie tych treningów, które wykonywałem od nowego roku do maja ze, z treningami bazy, plus czy te treningi, które teraz robię, mają jakikolwiek sens. Tak więc zapraszam. Tak jak widzieliście w poprzednim materiale, czyli ten Freestyle Motivation, dodałem tam y, zestawienie moich treningów pod freestyle, taki szybki skrót tego, co tam trenowałem. I moimi celami, celami były, było osiągnięcie straddle planche, front lever, głęboka pompka dziewięćdziesiąt w staniu na rękach oraz y, swing pięćset czterdzieści, czyli element dynamiczny. To były cele, które kiedyś, dawno temu chciałem osiągnąć, nie osiągnąłem ich ostatecznie, albo nie, nie osiągnąłem ich w dobrej formie technicznej i spełniłem swoje cele i zapisałem, uwieczniłem, mam to z głowy, ok, zostawiłem temat. I jeśli chodzi o treningi freestyle, przez te pół roku, które trenowałem, nie całe pół roku, bo to pięć miesięcy było, jak bym się do nich odniósł? Spoko, izomet-, dużo, dużo strasznie izometrii, wiadomo, dużo holdów, dużo takiego właśnie katowania izometrycznego i jakby dynamika najbardziej mi to we wszystkim jarała, plus gdzieś tam to stopniowe osiąganie tych elementów, czyli jak już czułem progres, że tam gdzieś pół sekundy dłużej, sekundę dłużej, to mnie cieszyło, aczkolwiek sam jakby proces y, tych treningów zbytnio mnie tak nie jarał i nie cieszył jak treningi bazowe. Dlaczego? Ponieważ ja potrzebuję po prostu zajazdu, dużo ruchów koncentryczno-ekscentrycznych, czyli takiego typowego pompowania, w którym się wychowałem, powiedzmy od, od którego wyszedłem, od którego zaczynałem. Yy, niemniej, niemniej jednak, niemniej jednak jakby treningi freestyle też zawsze sprawiają mi gdzieś tam frajdę, ale ze względu tego, że właśnie można gdzieś tam się pochwalić tą flagą na, na, na mieście, gdzieś tam poskakać, zrobić jakieś pokazy, to mnie rajcowało. Aczkolwiek ja zawsze potrzebowałem właśnie yy, tak naprawdę mocnego zajazdu i jakby sercem jestem właśnie z bazą. I teraz, jeśli chodzi o zestawienie treningu freestyle z treningami bazy, to mm, przy treningach freestyle nawet się nie zdążyłem często spocić, ponieważ no, jak wiadomo, tam jest dużo izometrii. Nieraz musiałem jeszcze pójść pobiegać, żeby się spocić, czego właśnie jakby nie ma w, baz-, w bazie, w sensie nie ma takiej sytuacji, że się nie spocę, bo zawsze się spocę. Zawsze jest ten fizyczny zajazd i to właśnie najbardziej kocham i uwielbiam.
I takim najważniejszym czynnikiem, którego brakowało mi właśnie w treningach freestyle, yy, była ta psycha, której mi brakowało, czyli tej gry mentalnej. Podczas treningu freestyle wiadomo, i tutaj wielka szapoba i szacun dla osób, które skaczą po drążkach, wiadomo, że trzeba mieć tą psychę do przełamania się, przełamania swoich lęków, strachu, ciągłej wizualizacji danych elementów, ich powtarzanie i tam szlifowanie. I, i tutaj jakby naprawdę psychę trzeba mieć i żeby się często odblokować i żeby się nie zablokować. I tutaj dla osób, które właśnie trenują już hardkorowo freestyle, to naprawdę jest wielki szacun. Wiem, ile to kosztuje wysiłku i takiej gry mentalnej. Natomiast inna gra mentalna, inna psycha jest w treningu bazowym, bo tutaj nie trzeba się jakby przełamać przed jakimś lękiem czy strachem, tutaj raczej strachu nie ma. Może strach przed porażką jakikolwiek może być u kogoś, przynajmniej nie u mnie, ale tutaj bardziej jest psycha do tego, żeby wytrwać. Tu trzeba wytrwać jakąś, jakieś dane, nie wiem, powtórzenia, dany wysiłek. O to tutaj chodzi. I tego właśnie najbardziej brakowało. I ostatecznie zakończyłem treningi freestyle gdzieś na początku maja. Uwieczniłem to wszystko w materiale i wróciłem do swojej ukochanej bazy. I teraz przechodząc dalej, jakie są moje aktualne cele? Tak jak wiecie, moim aktualnym celem jest bicie rekordu w pompkach, czyli dwudziestego czerwca już sobie zaplanowałem, wszystko już jest yy, zaplanowane dokładnie co i jak. Będę pobijał swój aktualny rekord w pompkach, jakim jest liczba tysiąc dwieście trzydzieści osiem pompek. Mam pewien plan w głowie, ile tych pompek chcę zrobić teraz. Nie będę go zdradzał, sami zobaczcie, jak wyjdzie, bo może też być tak, że wyjdzie więcej. Na pewno nie mniej. <laughs> I to wiem. I aktualnie mocno się przygotowuję pod ten rekord, ponieważ tam będzie chora objętość. Tak więc też te chore objętości staram się wykonywać stopniowo coraz bardziej na swoich treningach, po to właśnie, aby stopniowo właśnie zaadaptować i zbudować tolerancję na obciążenie mięśni, a przede wszystkim właśnie stawów, na to, co mnie czeka. Pytaliście właśnie, czy takie treningi mają jakikolwiek sens, czyli wykonywanie tysiąca pompek na treningu, czterystu podciągnięć na treningu i w ogóle jakieś sety i, i tam no dużo, dużo, dużo objętości strasznie. Czy ma to jakikolwiek sens? Pod względem hipertroficznym, czyli budowy mięśnia, nie ma to w ogóle jakiekolwiek, jakiegokolwiek sensu, ponieważ wszystkie materiały budulcowe i naprawcze, zamiast iść właśnie na nadbudowę mięśnia, no to idą na odbudowę. Tutaj ciągle wywołuje stan zapalny, nawet nie mam się kiedy do końca dobrze zregenerować. Aktualnie trenuję pięć razy w tygodniu. W poniedziałek jest to trening push, typowo wszystko na push, czyli klata, triceps naramienny, barki i tak dalej. We wtorek mam trening pull, czyli wszystko na plecy. W środę mam resta, czasami jest to właśnie bieganie, często jest to bieganie. Teraz y, dojdzie do tego właśnie basen, więc też lepiej.
niż samo bieganie. Będę sobie to jakoś miksował. W czwartek mam pull push, czyli sety i wszystko na ogólnie mieszanka upper body. W piątek typowo nogi i w sobotę też taki pull push, trochę siłowy, ponieważ też siłownię otwarli, więc będę sobie tam trochę ciężaru zarzucał. I w niedzielę rest. No i tak to wygląda u mnie aktualnie, jeśli chodzi o przygotowania. I jeszcze wracając do tematu, czy właśnie te treningi mają jakikolwiek sens takiej objętości. Ja ogólnie od tego wyszedłem, od tego zaczynałem. Tak, jak zaczynałem swoją przygodę ze streetem, to jeszcze nie było jakby tak, takiego dostępu do szeroko pojętej wiedzy i człowiek myślał, że jak robi dużo, to jest dobrze. I, i tak się człowiek nauczył. Gdzieś tam to w głowie zostało zakodowane, potem się człowiek dokształcił, że nie do końca tak jest. Aczkolwiek wiem, że te treningi, które kiedyś wykonywałem, właśnie takim systemem wysokoobjętościowym, ukształtowały taki charakter, jaki właśnie mam teraz. I ten system zawsze mi się najlepiej sprawdzał przed jakimkolwiek właśnie chorymi rekordami, jakimiś większymi liczbami. Dlatego też do tego systemu zawsze wracam, zwłaszcza właśnie jak wykonuję te pompki, tam bicie rekordu w pompkach. Tak samo było rok temu, też takie treningi właśnie wykonywałem. Może nie, niektórzy z Was tam pamiętają, jeśli obserwujecie na bieżąco. To, co mnie czeka w pompkach, to właśnie będzie dużo takiej gry stawowej, czyli dużo opierania się na, powiedzmy, gdzieś tam przeproście stawowym. Dużo jakby sam podpór, czyli takie trzymanie się w zamkniętym łańcuchu kinematycznym, gdzie będzie dochodziło do zbliżania powierzchni stawowych do siebie, czyli tam nadgarstek, łokieć, obręcz barkowa cała. Jakby będzie spoczywało to wszystko na tym i wiem, że to nie jest do końca zdrowe, a to jest sport, on się rządzi swoimi prawami. I tu chodzi głównie o wynik, a nie o zdrowie. Ale te właśnie jakby ryzyko kontuzji możemy minimalizować. I tutaj cała otoczka wokół treningów, którą nie wrzucam tak bardzo, to jest właśnie odpowiednio dobrana dieta na podstawie wyników moich badań. Dbam mocno o regenerację, medytuję, staram się dbać o tą jakość snu i, i to wszystko fajnie wychodzi. Plus treningi wiadomo, plus sfera mentalna, nad którą też ciągle pracuję, też jest na wysokim poziomie. I, i to wszystko wokół jakby składa się na to, że będzie wszystko się to wszystko fajnie składało potem na efekt finalny. Tak więc, żeby właśnie nie zaburzyć gdzieś tu całego tego procesu, żeby nie doszło gdzieś do kontuzji w trakcie przygotowań, to o to wszystko właśnie trzeba dbać. Plus jeszcze suplementacja, o której nie wspomniałem, też bardzo ważna suplementacja. No i też y, zacząłem suplementować kolagen od firmy Solve Labs, który też czuję, że fajnie zwiększa gdzieś tą maść stawową i produkcję tego kolagenu. I że ten ślizg w tkankach jest troch, troszkę lepszy. Już, już zacząłem odczuwać takie tam pierwsze efekty, pomimo że jakby treningi są wysoko objętościowe i dużo tam jest tych powtórzeń, no nie?
No więc jeśli chodzi od tej strony, no to właśnie te treningi, które teraz robię, mają sens, żeby właśnie stopniowo zaadaptować się do tak wysokiego, do takiej wysokiej objętości, jaka mnie czeka, żeby zaadaptować chociaż w jakimś stopniu te mięśnie i stawy. To jest jedna rzecz, a druga, druga kwestia yy, to jest właśnie psycha, no nie? Czyli mental. I teraz właśnie ten system ukształtował właśnie ten mój charakter, o którym wam powiedziałem, dlatego do niego zawsze wracam przed rekordami, żeby nastawić odpowiednio głowę na to, co mnie czeka. Żeby być maksymalnie właśnie gotowy i fizycznie, i psychicznie. Taki, taki jakby to jest sens i to się zawsze mi zajebiście, zajebiście sprawdza. I teraz, czy ja polecam te, tego typu treningi? Nie, ponieważ one jakby, jeśli, no dobra, jeśli ktoś chce podkatować swój mental, to może się na taki trening rzucić, tylko też stopniowo i zobaczyć, jak się sprawdzi. Aczkolwiek jeśli zależy komuś na sylwetce, na hipertrofii, no to jakby w ogóle to nie ma sensu. Tego tak jakby odradzam, bo to, to się jakby sprzecza ze sobą. Tak więc to nie jest tak, że ja polecam komuś te treningi, to jest po prostu mój system, który u mnie się, u mnie się sprawdza i nie będę gadał tego typu, że tylko takie treningi trzeba robić i koniec. Nie, nie w ten sposób. Każdy ma swoje cele i pod te cele trzeba zaprogramować odpowiedni trening. U mnie się to sprawdza przed właśnie tego typu rekordami i to właśnie robię. Tak więc mam nadzieję, że rozwiałem Wasze jakieś, jakiekolwiek wątpliwości. Jeśli macie jakiekolwiek pytania tutaj do mnie, no to piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Możecie pisać też na Instagramie Bartek Kruk Podłoga oraz na fanpage. Wszystko będzie w opisie. Zostawcie subskrypcję, ponieważ już za niedługo w kolejnym tygodniu wlatują sobie nowe materiały, nowe poradniki. I tyle. Dzięki wielkie za oglądnięcie. Obserwujcie na bieżąco przygotowania, bo będzie się działo. Pozdrawiam. Cześć.